Policjanci na całym świecie codziennie stykają się z niecodziennymi i trudnymi sytuacjami. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku władze Madagaskaru otrzymały wezwanie do zbadania opuszczonego domu, z którego wydobywał się nieprzyjemny zapach. Kiedy policja weszła do środka, ich oczom ukazał się szokujący widok. Toliara to piękne miasto na Madagaskarze, w którym mieszka sto pięćdziesiąt tysięcy osób. Położone jest na południowo-zachodnim wybrzeżu tej wyspy i słynie ze swoich uniwersytetów oraz muzeów. Madagaskar jest też popularny ze względu na bogatą przyrodę i mnogość gatunków zwierząt oraz roślin. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku policja miasta Toliara została wezwana do zbadania pewnego opuszczonego domu. Nie było w tym nic nadzwyczajnego. Zwykły dwupiętrowy budynek, z którego wydobywał się nieprzyjemny zapach. Do policjantów dołączyła Souri Randiania Fizanaka, szef lokalnej agencji ochrony środowiska. Jednak niewielu mogło przewidzieć, co znajdą w środku. Gdy władze weszły do budynku, natknęły się na interesujący i niecodzienny widok. Na podłodze, w całym domu, w każdym pokoju leżały tysiące żółwi. Okropny zapach był spowodowany moczem i kałem wytworzonym przez gady. Souri przyznaje, że było to coś potwornego. Żółwie były dosłownie wszędzie. Nawet w łazience, w wannie oraz w kuchni. Co ciekawe, do tej i tak dziwnej sytuacji dodano kolejną niespodziankę w postaci gatunku żółwi, który udało się szybko ustalić. Gady leżące w całym budynku były żółwiami promienistymi, krytycznie zagrożonym gatunkiem pochodzącym z Madagaskaru. Łącznie w domu było ich prawie jedenaście tysięcy. Potrzeba było sześciu ciężarówek, które kursowały po kilka razy, aby ostatecznie zabrać wszystkie ze zwierząt do prywatnej rezerwy w pobliskim mieście. Niestety, dwieście spośród znalezionych żółwi było martwych. Te, które przeżyły, zostały poddane ocenie zdrowia w ośrodku znanym jako Wieś Żółwi w Aifati. Większość żółwi była odwodniona, zatem zadbano o odpowiednią opiekę. Cała akcja ratunkowa była wspierana przez Turtle Survival Alliance, amerykańską grupę na rzecz ochrony żółwi. Żółwie promieniste są wciąż celem wielu kłusowników, pomimo że handel nimi jest zabroniony w ponad stu osiemdziesięciu krajach. Piękne wzory gwiazd na muszlach tych stworzeń, a także ich rzadkość i cena sprawiają, że wielu ludzi i tak nielegalnie na nie poluje. Kolejno są przemycane do Azji albo sprzedawane lokalnie jako mięso. Obecnie populacja żółwi promienistych oceniana jest na trzy miliony osobników. W ostatnich latach jednak ta liczba drastycznie spada i przewiduje się, że gatunek całkowicie wyginie w ciągu najbliższych dwudziestu lat. Wracając jednak do żółwi znalezionych w opuszczonym domu, ponad pięćset z nich zmarło w ośrodku w Aifati w wyniku infekcji, chorób lub też zbyt poważnego odwodnienia. Pomimo częściowego szoku wywołanego tym dziwnym znaleziskiem, Niektórzy przewidywali, że taka sytuacja prędzej czy później się zdarzy. Policji udało się znaleźć i zatrzymać trzy osoby powiązane z tą nielegalną hodowlą. Jedną z nich był właściciel budynku. Wciąż jednak nie wiadomo, kim jest boss tego przykrego interesu. Ocalone żółwie nigdy nie wrócą do dziczy, gdyż nie są przystosowane do takiego życia. Trzymanie ich w ośrodku przynajmniej zapewni im bezpieczeństwo i spokojny żywot. Koniecznie daj znać, co sądzisz o tym niecodziennym i przykrym odkryciu. Zostaw łapkę w górę, aby film dotarł do jak największej ilości osób, a także zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie ciekawych i poruszających historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!